Witamy, przedstawiam Wam dzisiaj dwa nowe ćwiczenia.
Z wakacyjnej serii ćwiczeń.
Zapraszamy do ćwiczenia wspólnego.
Celem pierwszego ćwiczenia będzie wzmacnianie i stabilizacja struktur stawu barkowego. Pozycja wyjściowa. Klęk, kończyny górne ugięte, dłonie i przedramiona oparte na dużej piłce. Przenieś ciężar ciała w przód. Wyprost stawów kolanowych, ustawienie ciała w jednej linii, wsparcie stóp na palcach. Utrzymanie pozycji przez 3-5 sekund, powrót do pozycji wyjściowej. Uklęknij w lekkim pochyleniu tułowia w przód, z dłońmi i łokciami opartymi na piłce. Przedramiona ustaw tak, żeby łokcie znajdowały się pod stawami barkowymi. Unieś tułów do góry, przenieś ciężar ciała w przód, wykonując spięcie na palcach stóp. Dla stabilizacji napnij mięśnie brzucha i pośladków. Wytrzymaj w tej pozycji na długość wykonania wdechu, to znaczy przez 3-5 sekund, następnie powróć do pozycji wyjściowej.
I teraz kolejne ćwiczenie. Potrzebna do tego będzie mniejsza piłeczka.
Celem kolejnego ćwiczenia będzie poprawa siły mięśni obręczy kończyn górnych. Połóż się na plecach na piłce gimnastycznej. Ręce z piłką na klatce piersiowej. Trzymaj piłkę oburącz. Unieś ręce przed siebie w górę i trzymając je wyprostowane, ściśnij piłkę. Policz do 5 i powróć do pozycji wyjściowej.
Dziękujemy i w przyszłym tygodniu kolejne ćwiczenia. Zapraszamy do wspólnych ćwiczeń.